Cześć, siemanko, tutaj Zero Kapi, Radolek 123 oraz Gosew 123. Dzisiaj nagramy, zgadniecie dobrze? Tak, The Wallsy. Żeby nie przynudzać, idziemy do jaskini. A właściwie The Wallsy są bardzo przynudzające, więc i tak was przynudzę.
A drewno? Człowieku. Człowieku, nie wziąłeś drewna. Brawo.
Trudno, ktoś tutaj już ten, ogarniamy skrzynkę. Jasne, dobra, już ogarnięta jest. I diaksy też, i emeraldy, i wszystko tutaj ktoś zgarnął już.
Po co ktoś brał emerald?
<laughs> Nie wiem. I nawet rozwalił jednego tego, nawet rozwalił jednego płotka.
Dawać, spadamy na dół.
Właśnie, grzejemy na dół. Ile macie drewna?
7.
5.
Dobra, wystarczy.
Na hardcora, kurde.
Jumping to the beach. Jumpałem. LOL, pół serduszka mam. La, wow. Serio, on wykopał czwartego bloka i już mu ten, skrzynka.
To.
No Radek, pochodnie szybko kraftujcie. Poczekaj, kto jest u nas?
Następna.
Trochę jest ludzi.
Gdzie najwięcej? Mów.
Trafiłem żelazo, jestem hardcorem, nie?
Ja mam 3 skrzynki przepalone, już ze skrzynki.
Przewalone mam i się nie sram. Tu, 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 tu.
Każdy kopie jeden tunel swój. Radek kopie tam, ja tu, co nie?
A ja gdzieś tam tu.
Ale nie kradniemy ze z piecyków.
Nie, nie, nie. O, skrzynka. Jedzonko i... Właściwie to samo jedzonko. 10 befsztyków i 5 jabłuszek.
Spoko, opłacalna skrzynka. Kolego.
Ja mam... No kurde, ja takie dwie skrzynki mamy, wiecie ile mam żarcia?
Nie.
35.
<laughs> Mało!
Nie piszcie, kto ma enchant, bo od razu się tutaj wszyscy ten.
No. A właściwie to oni, my jesteśmy gdzieś tak daleko trochę bardzo.
Ale nie pisz.
Ale wy jesteście w tyle, a jak ja was ten, jak ja szybko kopię, a wy wolno.
To ja już robię żelazny kilo.
Dajcie drewno. Dajże drewno.
O, Kacper!
Dajże drewno.
<laughs>
Bo cię okradnę.
Dobra, to ci dam.
Ale ja...
Ile chcesz?
Wszystko co masz. Kurde, ale lagi.
Masz tyle.
Wszystko!
Nie, bo ja nie mam więcej.
Kurde, jakie ja mam lagi, nie wiem czemu.
Ja też.
Okej, wybijam.
Fuck, już się nie da kraść. A craftować się da...
Serio?
No, nie da się już.
Mam pomysł.
A... Ej, spróbuj otworzyć mój piecyk.
Nie mogę.
Kasper!
Ej, spróbuj mi wziąć, to się przepala.
Nie mogę!
Kasper!
Pokaż!
Kasper!
Co?
Mam pomysł. Na następnej... Możemy zagrać następną arenę i każdy będzie w osobnej drużynie.
Dobra. I'm Glamory.
Zobaczymy, kogo
I missed the shopping. Kurde, ale mam lagi.
Wybieram zieloną.
Ja też.
Wybieram zieloną.
Kurde, co jest?
Ja wybieram zieloną.
Żółty!
Niebiescy.
Zobaczymy.
Kurde, muszę czekać na żelazo. Zobaczymy, kto wygra. I kto się utrzyma na... No, ale to film kupisz na dwa? Myślałem, że na jeden.
Ja też na dwa.
Serio? To kupałeś na jeden wcześniej.
Mhm.
Oh my god, I missed Shopping. Shopping. Shopping.
Ej, Kacper, jak my mamy fajnie położone piecyki. Pokaż, że się nie da. Lul, jak mi zlagowało.
Jakie ja mam lagi, kurde.
Ja też. Ej, nie mogę też.
Ale ladży, ja pier.
Tamte było fajne, bo były odblokowane piecyki, ale przynajmniej nie lażyło tak.
No. Oh my god, Morty.
Lol, jak mi teraz leci żelazo same.
Ta. Skrzynia.
O, skrzynia.
Śnieżki mam i TNT 1 i takie gówna.
Jest żarcie, śnieżki
Znowu żarcie.
i TNT. Lol, mam 55 żarcia.
No serio.
Serio? Stejków. W sumie to dobrze, bo tutaj nawet czasami jest żarcie bardzo potrzebne, jak masz pół serduszka.
Okej, teraz już nie jest u mnie tak źle jak z żelazem. Ja już teraz mam więcej chyba żelaza niż wtedy miałem.
U mnie też.
A u mnie jest właśnie niezbyt.
Mhm.
A jak mi dropi dobrze.
Nie, i w następnej rundzie ja wtedy będę miał źle, nie?
Dlaczego?
No bo Kacper najpierw miał mało żelaza, później ty i później ja będę.
No!
Ej, nie, ja mam nawet spoko.
To kurde, źle czy spoko?
No właśnie!
Tak pół na pół.
Bardzo mi to wyjaśni.
Źle, a spoko, to jest trochę różnicy, nie?
No.
No to dobierz słowo do tego pół na pół. Teraz.
Dobra, ja sobie robię klatę już. Ej, postawiam enchant, żeby klatę zenchantować.
Nie, to na końcu dopiero, człowieku.
A enchantuję się na końcu. Patrzcie, jakie zrobiłem fajne zium, zium, brum, brum. Patrzcie, jaka fajna zabawa, kurde. Polecam dla ludzi z ADHD, czyli dla Radka. Marnujemy drewno, jej, marnuję drewno, którego nie mam dużo.
Nie.
Dajcie drewno, kto chce zmarnować drewno.
<laughs>
<laughs>
Ja ci nie dam, bo zmarnujesz drewno.
<laughs> Wcale nie.
Mogłeś nie mówić.
Ej, daj trochę drewna, Filip.
Nie.
3 daj.
Nie.
Dobra, nie zmarnuję go.
Ja mam 5.
Daj 3.
Nie.
Daj 3.
<laughs> Nie możesz tego zniszczyć. Oh my god. O kurde!
<laughs>
Ale podkopać nie można. Sam patrz.
Okej, odbuduję jeszcze świata. Okej, odchodź od nas. Spoko, mi to pasi. Będziesz sam, jak paluszek w dupie.
Dobra, ogar.
Dni downa. Fuck, jakie lagi tu są.
Dobra, nie podkopujemy się.
Przyzwyczajajcie się.
Daj mi 3, proszę, deski. Proszę.
Masz pięć.
Okej, dzięki.
I to jest marnować.
No!
No i patyki. Lulki lagi.
Zmarnuję wszystko na patyki, wiesz? Nie.
Ja się na to nie przyzwyczaiłem.
Nie.
No ja też nie jestem przyzwyczajony do lagów. Patrzcie się na mnie, zmarnowałem na drzwi.
Ja się przyzwyczaiłem strasznie.
Serio?
<laughs> Których się nie... O, da się... Patrzcie, jaki fajny zium, zium, brum, brum. Zium, zium, brum, brum. Dalej. Przestworzek daj razem.
To ty nie ogarniasz, Kacper.
Ej, Kacper!
Okej, zium, zium, brum, brum.
Kacper, czemu ty nie robisz seta, tylko się bawisz zium, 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 zium.
<laughs> Zium, zium, brum, brum.
Który macie level?
Pierwszy.
Drugi. Drugi.
O kurde. Prześcigłem was.
A ty?
A ja mam pierwszy.
Trzeci.
Ej, lol, Gosek, tobie też wyszła skrzynka?
No, ja mówiłam, widziałem.
Mi też!
Jestem naocznym świadkiem, jak Gosek wbił skrzynkę.
Następna!
Ale tu jest idealnie ta ściana, czyli tutaj może ten, tutaj można się przekopać do tego i wyjdzie. Będzie podkop, jednym słowem.
Ja już mam bardzo dużo żelaza, zaraz będę miał... Ja już mam cały set, jeszcze mi trochę żelaza zostanie.
Uuu, to źle, Radoleczku. To źle, Radoleczku.
Jest, mam cały set. Jeszcze tylko miecz. A już mi starczy no miecz, bo mam dwa żelaza.
Radoleczku. Jesteś debilem?
Na to się nagrywa?
Tak.
O, skrzynia.
Tam są ludzie, widzę niki.
LOL, co ja dostałem? 6 żelaza, drewna, 2 TNT, 4 TNT już mam.
Wcale nie chciałam podkopać. <laughs>
Nie, w ogóle.
Wcale.
Nie, i nagle patrzę, enchant, ty mnie podkopujesz, nagle spadam.
Lawa!
<laughs> To jest święte złoto.
O, okej, zabijmy i rozwalmy je. Rozwalmy święte złota.
Ej, nie
Mam w dupie twoją religię. Mam ją w dupie głęboko. <laughs> Tak głęboko, że tam nawet nie sięgam. <laughs> Nie!
Kacper, chcesz trochę żelaza?
No.
To zaraz ci dam, jak mi się jeszcze przepali.
Radek, chcesz trochę żelaza?
Nie.
A czy złota?
No.
To poczekaj.
<laughs>
Ja ci dam wtedy, kiedy ty mi dasz.
Dobra.
Dawaj szybko, zanim się rozmyślę.
Dobra, masz. Jeszcze resztę ci dam.
Okej. Radek, chcesz trochę złota? To ci nie dam.
<laughs> I tak nie potrzebujesz, masz cały set z mieczem.
No i sobie akurat będziesz robił secik ten. Nie? Zium, zium, brum, brum.
To ma enchanting.
Ja.
Radolek. 1, 5, 3.
Zaraz mi będzie potrzebny.
A mi będzie potrzeb...
Zaraz mi będzie...
Kto mi sprzeda zero żelaza? Znaczy, kto mi sprzeda za darmo żelazo?
Ja.
Okej, kupię od ciebie za darmo.
Proszę.
Radek!
Bardzo dużo.
Radek, postaw enchanting!
Wiem, jestem bardzo hojny, nie?
Dawaj.
Gdzie ty?
Kurde.
LOL, jaki set! Klata, najlepsza klata ever.
Jaka?
Najgorszy świat ever! Patrz, zenchantowałam klatę, najlepsza klata ever.
<laughs>
Crash Minecrafta.
Jeszcze z enchantem!
Nie, postawiłem na szczęście.
Jest! Nice, dobra, gdzie ty jesteś, Filip?
Minecraft?
Gsosew!
Ej, ej, Kacper, a może pójdziemy, ej!
Gsosew!
Kacper, a może pójdziemy na survival na wież, na którym serwie? Tam można obserwować.
Fajnie. Gsosew. Wcale się nie chcę LOL! Co nie podkopałem Filipa i akurat taki trolik, że po prostu, co nie? Że mu coś takiego, że mu coś takiego. <laughs> Że mu dwa żelaza pod nim było, kurde. Ale fuksiarz. <laughs> Nie wyjdzie stąd.
Ej, Kacper! Ej, to jest chyba najgorszy odcinek ever. Oh my god.
E! E. E.
Co to
E. E. E.
Multi Gameplay Jumper.
E. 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 Fuck you!
Najgorszy odcinek ever!
L. Siemanego.
Z tej strony dziadek.
<laughs> Z tej strony dziadek. Dziadek.
Ja!
Paździoch.
<laughs> Dziadek kiepski.
Filip, dasz mi żelazo.
Nie.
Czemu?
Po co ci?
<laughs> Co?
Po ci?
Płaczę przez ciebie.
Po co ci?
No bo ja nie mam seta.
No kurde, płotków ci brakuje.
Łoku.
No, płotków ci brakuje.
No właśnie!
Rzuciłem.
Gdzie budki?
Nie.
O, już myślałem, kurde, że ty mi to tam gdzieś do dupy tam wrzucisz, do tego <laughs> zadupia tam. Filip, opowiedz historię, jak byłeś na wakacjach. Opowiedz historię, jak jeden gościu... No, tą historię.
Nie pamiętam.
Nie sobie nie pamiętasz jej.
Nie, a ty pamiętasz?
O tym zadupiu.
Aha, nie, nie.
Opowiedz historię.
Ha! Ty nie wiesz, gdzie jest enchanting.
Historia! Historia.
<laughs> Po co?
Historyjka. Historyjka, historia.
A, jestem cały zaenchantowany. Chciałem opadły i wychodzę, pa. <laughs>
Historyjka, Filip.
Idziesz ze mną, czy stoisz tam?
Historyjka!
Chcesz złote jabłko?
Zachęćcie Filipa. Wbijmy 10...
A, złote jabłko!
Dzięki. Wbijmy 10 lajków. Jak nam się uda, to będzie spoko. I...
To wzbudzicie mnie do powiedzenia tego.
Właśnie, to w następnym odcinku Gosef powie nam historię. O zadupiu.
Moich wakacji.
<laughs> Jakiś goście. A oni też mają enchant. LOL! Jak? Kradziemy!
Nie!
<laughs>
Zostawiaj to!
Chamy z nas.
Zostawiaj to!
Poczekaj, mam pomysł, zabiję ich. Jestem chamem, kurde. Fucking Neo! Jaki gościu tu bił? What the fuck? Prawie padłem! What the fuck?
Ej, on zginął?
No. Nagle tak mi to zaczyna bić. Takie mam Poczekaj, odsuń się, Filip.
Nie, nie!
Zabiłem któregoś. Nie, spadł. I prawie dednął.
Nie rób tego! Nie rób tego!
Dobra, są nasi, więc.
Nasi to nasi, nie?
Postaw ten enchanting.
Okej, macie enchant. Macie enchant! Macie enchanta.
Macie żelazo.
I zaraz wbił tu kto? Nie, to ten. Ktoś tu wbił! A, to te. To ty. Bitches.
Dobra, czekamy tutaj na...
On ma diaksowy miecz.
Co?
Ten gościu.
Spoko. Daj go, daj go, daj go, daj go, daj go, daj go.
Mam ci dać diaksowy miecz tego gościa?
No. Nie, nie, nie!
<laughs> Ej, dawaj. Czekaj, zakopujemy tego gościa. <laughs> Ściankę. Do wspinaczki, do dupy murzyna, nie?
Nie bij.
Fuck. Ścianka do wspinaczki do dupy murzyna powstaje za 10, 9, 5, 8, 3, 0.
Ty, wychodzimy! Idziemy na klepę! Czy nie? Nie, zostajemy do deathmatchu.
Nie, zostajemy do deathmatcha. Na serio. Zostajemy do deathmatcha. Zostajemy do deathmatcha.
Mamy go! Jak sobie miecz?
Co? A ja tutaj będę zwiadował.
Mam jak sobie miecz, jak coś.
Masz diaksowy?
Ej, gościu, gościu, za to, że mi dałeś jak sobie miecz, masz ten.
Dał ci diaksowy miecz?
No. A, on ma.
A, on ma. A tutaj...
O, ej, wychodzą!
Ja tutaj wypatruję gówna. O, wybijają.
Wychodzimy wszyscy. Wychodzimy.
Wychodzimy. No i...
Ej, Radek zginął?
No. What? What the fuck?
Ej, co on robi?
Ej, lol. Jakbyście mogli zobaczyć to, jak Radek udostępnia ekran i co on robi. To jest z boku jeden.
Co on robi? Chcesz pudełko po kanapkę? Nie, spadłem tam.
A ja tutaj jestem.
Czekamy na ten meczu, okej?
Nie.
No ja czekam.
Ja nie czekam.
A to...
Idziemy na klepę z tymi gościami. Goście, gdzie jesteście? Idziemy z wami na klepę.
Brawo, zostawiliście enchanting.
Gdzie oni są? Goście tu! Diaksowy miecz! Ale tylko 1,5 serca. Fuck! Fuck! Ale mieciście! Ale ci tu! Ale ci tu! Ale mieciście! Ale mieciście! Spieprzam! Fuck, dedłem. Czemu ja zawsze pierwszy dedam?
Nie, nie pierwszy byłeś.
The world. The world. The world.
Mam jakieś szanse.
Filip! Będę kończył odcinek.
Co?
Kończę odcinek. Cześć, siemanko. Lajkujcie, subskrybujcie. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że dobijemy 10 łapek, żeby Gosef nam opowiedział historię o zadupiu. Jej!